Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Zestaw naprawczy do przewodów SKODA OCTAVIA trzecia jest niezwykle ważnym elementem, który zapewnia bezpieczeństwo i niezawodność Twojego pojazdu. W przypadku uszkodzenia przewodów, Sangat ważne jest, aby wymienić je na nowe, aby uniknąć poważnych problemów z samochodem. Aby wymienić zestaw naprawczy, najpierw należy odłączyć akumulator, aby uniknąć zwarć. Następnie należy zlokalizować przewody, które są uszkodzone i wymienić je na nowe. Bardzo ważne jest, aby wszystkie połączenia były dobrze zamocowane i izolowane, aby uniknąć przyszłych problemów. Po wymianie należy sprawdzić, czy wszystkie systemy w samochodzie działają prawidłowo. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.